Witam Was w szóstym odcinku z serii Kanciasty Świat Minecrafta. Dziś zajmiemy się budową mob spawnera. Yy, lecz zanim zabierzemy się do pracy, chciałbym Was przeprosić za wszystkie błędy popełnione w montażu czwartego i piątego odcinka. Obiecuję, że więcej takie, yy, takie coś nie będzie miało miejsca. Jak widzicie, poprawiłem już, zmieniłem troszkę wygląd swojego domku, ustawiłem mianowicie tu piece i stąd skasowałem. To pójdźmy już do mob spawnera. Jak mówiłem wam, jak pokazywałem wam w pierwszym odcinku, znalazłem go już jakiś czas temu. Postawię sobie pochodnię, potem ją skasuję. Potem go przetestujemy. O, i właśnie się wykopaliśmy. Chciałbym was zachęcić do oglądania kanału gracza Damiano jeden X i Dewiewiórka. Niki ich znajdziecie w opisie filmiku. O, przepraszam za tego laga. Trochę mi się ścięło. O. Robię krótkie cięcie, cięcie i zaraz do was wrócę. Już jestem. Musiałem przerwać na, nagrywanie filmiku. Z ważnego powodu. Przepraszam bardzo za to.
Zaraz będzie można przetestować. Tu jest chyba wszystko dobrze. Skasuję tą pochodnię. Świeci się tam na pewno jeszcze nic. To dobrze. To teraz zostało. Grozi tylko to. I może schodki tutaj zrobię. Od razu. Jest to mój pierwszy mob spawner. Mam nadzieję, że nie będzie z nim problemów. I że uda mi się. Jeszcze go nie testowałem nawet. Myślę, że teraz powinno wszystko zadziałać. Przestawię teraz na easy. I poczekamy chwilkę. Chyba coś nie chce mi się spawnować. Przypuszczam, że już są. Bo coś chyba słyszałem. Zobaczę. Trochę taka niebezpieczna ta wyprawa tutaj. Ops! On tam mnie przestraszył. Ciekawe, czy zadziała.
Się będą paliły i będą tu nam spadały kości i inne przedmioty. To by było na tyle. Dzięki za obejrzenie filmiku. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.